Lepszy Toruń, lepsza Polska.
Policja, człowiek zaatakował! Policja!
Rafał! Rafał!
Grzegorz!
Rafał! Rafał!
Szanowni Państwo, prezydent Rafał Trzaskowski i gospodarz...
O co chodzi? O co chodzi?
Szanowni Państwo, prezydent Rafał Trzaskowski. Miejsca, pan marszałek, wielkie brawa!
O co chodzi?
Witajcie! Jak biało-czerwono, cudownie. Toruń jest naprawdę przygotowany na wielkie spotkanie z Rafałem Trzaskowskim. Powitajmy go serdecznie w Toruniu. Kochani, prezydent Warszawy, nasz kandydat na prezydenta Polski. Musimy wygrać. Cała Polska cała.
Bez Rafała!
Polska cała, całe Toruń i całe Kujawsko-Pomorskie.
Bez Rafała! Polska cała! Bez Rafała!
Witam pana prezydenta Warszawy i mam nadzieję po 18 maja prezydenta Polski na naszej kujawsko-pomorskiej ziemi. Witam w imieniu prezydenta Pawła Górskiego Torunia. Nie może być dzisiaj. Jesteśmy naprawdę szczęśliwi, że pan prezydent jedzie do nas spokojnie. Jak nastroje po debacie? Drodzy Państwo, jestem tutaj z Wami z flagą. Bardzo dużo biało-czerwonych dzisiaj tutaj jest.
Co chcielibyście przekazać? Czemu nie chcecie posłuchać racji drugich stron?
To jest flaga pochodna
Kogo, czemu?
Jakie ma pan przesłanie? Tak.
Jakie mam przesłuchanie, że tu przyszli jedni i drudzy.
Karola Wojciecha Wojtyły na debatę stoiskich.
Demokracja czy nie? Czy jest wolna demokracja?
Jak
Jest demokracja?
Ja tylko pytam.
gasły wszystkie
O co pan mnie pyta?
O pana zdanie.
światła. Jak skończyła się debata, to ją po prostu porzucił, zostawił ją na swojej mównicy.
Cała na Rafała, a nie nie głosowała. Co wy to wymyśliliście? Ściągnąć to, kurwa!
A
Nie przeklinaj,
O,
No i
co panu
człowieku.
niestety
przeszkadza w kandydacie Trzaskowskim?
a widzi pan, ktoś się woda przeklinał i
Przeszkadza mi co?
Co przeszkadza
słyszy pan, że ktoś przeklinał.
Że popiera Niemcy.
najbardziej?
że prezes IPN-u bardzo dużo mówi
Do Berlina z nim.
No, panie, słyszał pan, że ktoś przeklinał, zobacz pan,
o swoich kłopotach
Wolnej, suwerennej Polski, bez kłamców!
jak się zachowuje. Jak się zachowujecie?
do historii.
Jak się zachowujecie?
Często się swoją wiedzą historyczną
No tak się zachowujecie.
Jest.
chwali, chociaż jak widzieliście Państwo pewnie nieraz,
A ja widzę, że jest.
Wypatrzcie,
wiele popełnił błędów, ale tak to czasami bywa. Ale trzeba wiedzieć jedno, myślę, że to jest wiedza powszechna, że biało-czerwoni się nikt nie zostawi.
No chciałem zadać pytanie. Skoro stoisz z takim transparentem,
Każdy, kto zna naszą historię, każdy, kto zna historię.